Do wiedzy o sobie dochodzimy również poprzez porównanie się z innymi. Gdy próbujemy określić swoje uczucia, cechy i zdolności, inni ludzie i ich uczucia, cechy i zdolności stanowią wartościowe źródło informacji. Teoria porównań społecznych Leona Festingera głosi, że mamy potrzebę oceniania własnych poglądów i zdolności, poznawania swoich mocnych i słabych stron dla uzyskania trafnego obrazu siebie. Zdaniem Festingera, kiedy tylko jest to możliwe, ludzie będą wykorzystywali kryteria obiektywne, takie jak odczyt ze stopera po przebiegnięciu mili. Jednakże tego rodzaju informację zwrotną raczej niełatwo jest uzyskać w życiu. Najróżnorodniejsze interesujące właściwości naszej osoby, o których przypuszczalnie chcielibyśmy wiedzieć więcej, nie poddają się obiektywnym pomiarom. Teoria porównań społecznych koncentruje się na dwóch ważnych zagadnieniach. A. Kiedy angażujesz się w dokonywanie porównań społecznych? B. Kogo wybierasz jako tego, z kim się porównujesz? Jak wykazał Festinger, dokonujemy porównań społecznych, gdy nie ma obiektywnego standardu, według którego można siebie ocenić i kiedy nie ma pewności, jacy jesteśmy pod określonym względem. Tak więc, kiedy nie ma pewności, jaka jest wartość naszego działania lub jakie dokładnie są nasze uczucia, będziemy obserwować innych ludzi i porównywać się z, się z nimi. Rozpatrzmy pierwszy przypadek. Na przykład Jerry Saltz i Barbara Fletcher badali proces porównań społecznych u naukowców, posługując się metodą analizy dokumentów. Należy do zwyczaju naukowców, że kiedy przygotowują do publikacji artykuł dotyczący badań, proszą cieszących się uznaniem kolegów o informację zwrotną i komentarze dotyczące tekstu. W specjalnej części publikowanego artykułu umieszcza się podziękowania dla nich. Saltz i Fletcher wysunęli hipotezę, że w naukach, w których istnieją standardy cechujące się większym stopniem obiektywizmu, badacze nie mają tak dużej potrzeby dokonywania porównań społecznych, jak w dyscyplinach, w których standardy mają charakter mniej obiektywny. Nauki przyrodnicze zostały określone jako dyscypliny, w których standardy są bardziej obiektywne, w sensie stosowania, stosowanych procedur badawczych i w wnioskowań, w wysokim stopniu sprecyzowania obszarów badań niż w naukach społecznych. Odpowiednie, odpowiednio do tego autorzy ci sformułowali tezę, że przedstawiciele nauk przyrodniczych będą dziękowali w swoich pracach mniejszej liczbie osób, co wskazywałoby na to, że prosili mniej osób o komentarz do swojej publikacji. Analizując kilkaset artykułów, Saltz i Fletcher ustalili, że średnio liczba osób, którym dziękowano w jednym artykule, wynosiła w wypadku fizyków i chemików zero przecinek pięć, w wyniku psychologów jeden przecinek dwa, a socjologowie dziękowali w artykule przeciętnie dwóm osobom.
Druga kwestia dotyczy tego, z kim powinieneś się porównywać. Czy jeżeli zastanawiamy się nad swoimi uzdolnieniami artystycznymi, powinniśmy się porównywać z Picassem, ze swoją młodszą siostrą czy z kolegą z zajęć plastycznych? Nie zaskakuje odpowiedź, iż ludzie najczęściej porównują się z osobami, które są do nich podobne pod względem istotnej cechy bądź wymiaru. Chociaż ludzie często dokonują też tak zwanych porównań w górę i porównań w dół. Badania pokazują, że chociaż ludzie niekiedy dokonują porównań społecznych w górę, to znaczy porównują się z osobami, które mają większe osiągnięcia niż oni sami, czynią to po to, by określić, na czym polega doskonałość, czyli jaki jest poziom najwyższy, do którego chcieliby dążyć. Natomiast wykorzystywanie porównań społecznych w dół jest strategią służącą ochronie i wspomaganiu siebie. Jeśli porównujesz się z ludźmi, którzy są mniej bystrzy, utalentowani czy mniej uprzejmi niż my, czujemy się z siebie bardzo zadowoleni. Podobnie możemy porównywać swoje zdrowie ze zdrowiem ludzi, którzy czują się gorzej od nas i w ten sposób podbudowywać swoją samoocenę. Zatem to, z kim się porównujemy, zależy od tego, co chcemy osiągnąć. Gdy chcemy uzyskać trafną ocenę naszych zdolności i poglądów, porównujemy siebie z ludźmi podobnymi do nas samych. Jeżeli potrzebna jest nam informacja, ku czemu możemy zmierzać, dokonujemy porównań społecznych w górę. Wreszcie, wreszcie, kiedy naszym celem jest wsparcie samych siebie, porównujemy się z tymi, którym szczęści się mniej niż nam, ponieważ w świetle takich porównań w dół wypadamy lepiej. Bardzo dziękuję za uwagę.